Dzień dobry, dzień dobry. Jesteśmy 15 dni po wernisażu mojej wystawy pod tytułem MIX Emocjonalny i Albożyki. Wystawa jest do 30 czerwca i wisi w Galerii Sandecja na pierwszym piętrze koło biblioteki, filii Biblioteki Sądeckiej, oczywiście filii Dąbrówka. I podczas wernisażu, na którym było sporo ludzi, zapytano mnie, dlaczego maluję takie obrazy. Wtedy akurat nikt nie nagrywał mojej wypowiedzi, więc dzisiaj postanowię króciutko powiedzieć, dlaczego taka forma. Taka forma, ponieważ jak widać zapewne, jest to abstrakcja. Są to obrazy poświęcone kobietom. Na prawie każdym obrazie, czy to są albożyki, bo to jest rodzaj, który nazwałam albożyki, czy też kobiety emocjonalne, czyli kobieta taka, różne są wyciszone, są wytonowane, są szalone, są tajemnicze. No i to pytanie, dlaczego akurat maluję taką formę, ponieważ przede wszystkim jestem kobietą, jestem mamą, babcią. No i pracowałam dość długo w oddziale anestezjologii, właściwie długo na oddziale ginekologii położnictwa, czyli kobiety były moimi pacjentkami. I jakoś tak w tej mojej psychice i doświadczeniach gdzieś ta kobieta jest ze swoimi problemami, ze swoimi, że tak powiem, tajemnicami. Dlatego te obrazy są jakby takie tajemnicze i mają coś do ukrycia i staram się tym kobietom przekazywać tu przesłania. No, niektóre wezmą tylko kolor, niektóre wezmą jakąś tajemnicę, coś dla siebie wezmą. No, kobieta, no i jej życie to na pewno jest podróż, na pewno to są dzieci, też radość, ale są też sytuacje trudne, które musi rozwiązywać. Albożyki to właśnie z tego rodzaju albożyki, no to na pewno musi mieć taki obraz oko, musi mieć ptaka, okno, czasami rybę. Czasami jest przewaga ryb niż, jak to się mówi, ptactwa różnego, prawda? Teraz sobie pozwolę przejść na drugą stronę, ponieważ dużo pytań było o takim nowym obrazie, który stworzyłam, ale też tutaj pokażę abstrakcje, które powstały już dość dawno, bo w 17 roku to była taka seria kobiet emocjonalnych, więc tu są pewne Obrazy, nie wszystkie z całej serii, niektórych już nie ma, są sprzedane. Tutaj mamy albożyki, tutaj mamy obraz na pleksie, na szkle mogę malować. To jest typowy albożyk, ale też tu mamy takie nowe całkiem powstałe obrazy w tym roku, specjalnie na poczet tej wystawy. No na pewno jest tutaj obraz kobiety, która ma przewagę ryb. No te ryby, no jak to w życiu. Kobieta jest tutaj taka stabilna, jest jak gdyby takim domem, taką bazą, do której wchodzą, wychodzą ludzie, wychodzą grube ryby, płotki, jak to się mówi. Tu jest taki troszeczkę jak gdyby element, bym powiedziała, może to plemnik, może tutaj jest ochroniarz, stoi, więc kobieta właściwie silna, to jest dom, to jest rodzina, która to czuwa nad tym i no, jak to się mówi, no, dzięki niej w dużym stopniu to życie na tym świecie jest. Jeżeli chodzi o ten obraz, jest taki trochę inny. Nazwałam go Strażniczki Ogniska Domowego. Ten obraz ma 2 metry na 100. To są akurat akrylowe obrazy. Odniosłam się w ogóle do kobiet. Tutaj mamy wizerunki różnych kobiet i epokowo, i wiekowo. I jest odbicie w wodzie. Ten obraz chciałabym zadedykować w ogóle kobietom. Kobiety, które odnoszą się w dużym stopniu według mnie też do takiego odbicia. To woda symbolizuje taką łączność z mamą, z babcią. Czasami w trudnych sytuacjach, gdzie dzwonimy: mamo, pomóż, babciu, pomóż, albo czy w modlitwie czasami to jest, więc to jest taka ucieczka i tam jest między tymi kobietami w odbiciu dom. Cały czas to ognisko domowe to jest ta baza, gdzie właściwie nasze rodzicielstwo kobiece, nasze macierzyństwo nie jest takie proste w realizacji, ale gdy się wspieramy, my kobiety w rodzinie powinniśmy się wspierać, pomagać, jak to się mówi, mamy pomagają, jak to dziecko wychować, ale też, no jak to się mówi, i w zdrowiu, i w radości, i w chorobie, ale są właśnie takie, że czasami trzeba, żeby ta młode dziewczę dojrzało, żeby zrozumiało, że łączność pokoleniowa ma istotę. Różnie można odebrać ten obraz, ale wydaje mi się, że przede wszystkim tu ten obraz jest poświęcony kobietom, bo i tu mamy i dziewczynkę, i jakieś babci nowoczesne, i jakaś, że tak powiem, ja nawet powiem szczerze, że nie przeliczyłam, ile jest tych kobiet, ale to nie o to chodzi. Zapraszam do obejrzenia wystawy. Tutaj powstała nowa kobieta.
To jest obraz olejny, typowy Albożyk. To jest obraz taki ekspresyjny, wspomnieniowy z mojego pobytu na Mauritiusie, więc mamy tutaj, że tak powiem, emocje, które miałam po powrocie. To są mniejsze, większe, mogą być olejne, może być akryl. Też maluję w akwarele, pastele olejne. No zapraszam posiedzieć tutaj w tej scenerii. Miejsce jest bardzo klimatyczne, także uważam, że można mile tu spędzić czas, nawet odpocząć między zakupami. To tyle z mojej strony i zapraszam. Galeria Sandecja, Węgierska 170, Nowy Sącz, pierwsze piętro.